Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski. Dzisiaj zajmiemy się ukraińską i rosyjską miękką siłą. Raport poświęcony soft power na całym świecie opublikowała firma doradcza Brand Finance z siedzibą w Londynie. Łączymy się z Konradem Jagodzińskim, dyrektorem do spraw marek narodowych właśnie tej firmy. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Zanim przejdziemy do rozmowy o tym, które miejsca zajmują Rosja i Ukraina, bo na tych krajach się skupimy, ustalmy, jak określali Państwo miękką siłę poszczególnych krajów, na podstawie jakich cech.
Global Soft Power Index, czyli nasze studium miękkiej siły na całym świecie, opiera się na trzech podstawowych wskaźnikach: rozpoznawalności marki narodowej, wpływu danego kraju na to, co dzieje się w innych krajach na świecie i ogólnej reputacji takiego kraju na arenie międzynarodowej. Dodatkowo badamy znajomość czy rozpoznawalność, reputację tych marek narodowych na polu trzydziestu pięciu atrybutów, charakterystyk danej marki narodowej. Tych trzydzieści pięć atrybutów jest podzielonych między osiem podstawowych obszarów, w których miękka siła ma zastosowanie i w którym miękką siłę można budować, takich jak na przykład edukacja i nauka, czy kultura i dziedzictwo, czy stosunki międzynarodowe i dyplomacja.
I tradycyjnie rozumiem, że te pierwsze miejsca, one pozostają niezmienne, to są Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Niemcy. Tutaj ta miękka siła jest najwyższa. Na czwartym miejscu teraz jest Japonia i ona wyprzedziła Chiny.
Dokładnie. W związku z tym, że rozpoznawalność, wpływ i reputacja mają tutaj bardzo duże znaczenie, bardzo często te największe kraje i te, które mają właśnie taki zasięg globalny, dużą gospodarkę, dużą populację, one często w tym, w tym rankingu wypadają po prostu lepiej niż, niż kraje mniejsze, które są mniej rozpoznawalne, których wpływ jest ograniczony i których reputacja nie jest aż tak dobrze znana. Także żeby być na samej górze, trzeba mieć dosyć dobry balans między tymi trzema wskaźnikami i trzeba być rozpoznawalnym na jak największej liczbie z tych trzydziestu pięciu atrybutów, o których wspomniałem. Tutaj rzeczywiście Stany Zjednoczone są absolutnie bezkonkurencyjne. Po raz kolejny na, na pierwszym miejscu, Wielka Brytania utrzymuje się na drugiej pozycji, potem Niemcy. Japonia w tym roku wyprzedza Chiny głównie dlatego, że w momencie, kiedy większość gospodarek wychodziła z kryzysu spowodowanego pandemią COVID dziewiętnaście, w Chinach to otwarcie miało miejsce dopiero na sam koniec ubiegłego roku. Także Chiny po prostu w pewnym sensie pozostawały w blokach startowych, kiedy wiele z tych gospodarek już wyruszyło naprzód w tym, w tym wyścigu. Dlatego też ich miękka siła w tym roku wzrasta mniej niż na przykład ta, którą, którą ma Japonia, czy też inne kraje w rankingu i w związku z tym spada o jedno miejsce.
Przejdźmy już do tych krajów, które nas najbardziej interesują. Może zacznijmy od Rosji, dlatego że ona była w pierwszej dziesiątce.
Była na miejscu dziewiątym jeszcze w poprzednim rankingu, teraz zajęła miejsce trzynaste, to jest spadek o cztery miejsca i to jest chyba jedyne państwo, które straciło w tym rankingu.
Dokładnie. Tak jak wspomniałem, ubiegły rok był dosyć szczególny w związku z tym, że większość marek narodowych rozpoczęła na nowo swoje akcje promocyjne, marketingowe, jeśli chodzi o kwestie turystyki, czy handlu, czy inwestycji, pozyskiwania talentu. W związku z tym, że, że świat się otworzył po pandemii COVID dziewiętnaście, w zasadzie wszystkie marki narodowe w rankingu w tym roku odnotowują troszkę wyższy wynik, jedne mniejszy, drugi większy, ale wszyscy rzeczywiście zyskują na miękkiej sile w tym roku, poza właśnie Rosją. Dlaczego wszyscy zyskują? Dlatego, że to nasze badanie jest oparte wyłącznie na badaniu rynku. To są opinie respondentów. Po prostu respondenci są, to, to jest po prostu reprezentatywna próba badawcza z stu tysięcy ludzi w stu rynkach na całym świecie, w stu krajach na całym świecie. Te osoby, które odpowiadają na pytania naszej, naszej ankiecie, oni po prostu teraz znowu w dwa tysiące, pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to badanie było, było przeprowadzane, oni znowu mieli okazję w międzyczasie pojechać na wakacje, znowu mieli okazję kupować produkty z zagranicznych producentów, wszystko to, czego, czego w pandemii nie mogli robić i w związku z tym mają po prostu więcej do czynienia z markami narodowymi innych państw poza, poza ich własnym. No tutaj Rosja rzeczywiście jest przypadkiem absolutnie szczególnym z oczywistych powodów, ze względu na ich agresję w stosunku do niepodległej Ukrainy i to jest oczywiście przez respondentów na całym świecie zauważone. Głównym powodem dla spadku Rosji w rankingu jest spadek reputacji Rosji. Rosja z dwudziestego trzeciego miejsca w rankingu, czyli i tak niezbyt dobrego jak na duży kraj, spadła na sto piąte miejsce, jeśli chodzi o reputację. Jednocześnie na przykład oceny dotyczące obszaru ludzi i wartości spadły z trzydziestego trzeciego na sto dziewiętnaste miejsce. Przypomnę, że mamy tylko sto dwadzieścia jeden marek narodowych w tym rankingu, więc ewidentnie na przestrzeni tego roku respondenci na całym świecie, ludzie z całego świata, no, zauważyli, że to, co się dzieje, jest po prostu czymś, co, co, co rosyjską reputację zupełnie podważyło w tym momencie. Reputację, która i tak nie była zbyt dobra w poprzednich latach. Jednocześnie niektórzy się zdziwią, dlaczego Rosja nie spadła w ogólnym rankingu miękkiej siły na, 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 na sam dół. No, odpowiedź tutaj jest dosyć prosta. Mianowicie jest to kwestia tego, że mierzymy również właśnie rozpoznawalność tej marki i jej wpływ na inne kraje i w tych dwóch dziedzinach akurat Rosja zwiększyła swój wynik. Oczywiście nie z żadnych dobrych powodów, prawda, tylko właśnie oczywiście z powodu tego, że zaatakowała inny kraj, natomiast no nie ulega wątpliwości, że wpływ tego, co się dzieje w Rosji na to, co się dzieje gdzie indziej, jest w tym momencie ogromny. Mamy Kryzys energetyczny, w niektórych krajach kryzys dostępu do żywności, inflację, no to wszystko jest pokłosie właśnie rosyjskiej agresji na niepodległą Ukrainę. Poza tym, tak jak mówiłem, badamy rozpoznawalność marek narodowych, jeśli chodzi o tych trzydzieści pięć różnych poszczególnych atrybutów i tutaj, tak jak jeśli chodzi właśnie o ludzi i wartości, to rzeczywiście Rosja w tych rankingach spadła, ale na, na innych przestrzeniach te spadki albo były mniejsze, albo, albo w ogóle tak naprawdę ich, ich nie było. Jeśli chodzi o na przykład edukację i naukę, to tam Rosja pozostaje w pierwszej piątce na świecie. Także to, że Rosja zaatakowała Ukrainę, jednocześnie nie podważa wyników Rosji na tym polu naukowym i edukacyjnym. Zresztą działanie tej rosyjskiej miękkiej siły w tej kwestii możemy dalej obserwować. W ubiegłym tygodniu jeden z rosyjskich kosmonautów został zabrany przez rakietę SpaceX, ale sponsorowaną przez NASA na Międzynarodową Stację Kosmiczną, prawda? Więc te, te kwestie na przykład eksploracji kosmosu to jest coś, w czym Rosja dalej uczestniczy.
A pan tutaj używał takiego wyrażenia, że na całym świecie spadła reputacja Rosji. Czy państwo, czy pan ma może wgląd dokładniejszy, jeżeli chodzi o regiony, dlatego że Moskwa lubi, władze rosyjskie lubią podkreślać, że to nie jest tak, że cały świat jest przeciwko nam. Są takie kraje, takie regiony, jak na przykład część Azji czy Afryki, czy Ameryka Południowa, gdzie nasze działania spotykają się ze zrozumieniem. Czy moglibyśmy też na podstawie państwa badania wyróżnić takie regiony?
Tak, zdecydowanie. Ta reputacja spadła wszędzie, ale w niektórych regionach świata spadła tylko odrobinę, a w innych spadła no, na łeb na szyję. W Europie w tym momencie Rosja ma najgorszą reputację ze wszystkich krajów na świecie, ale już na przykład w Azji to jest to wiele bardziej zniuansowane. W Azji w ubiegłym roku reputacja Rosji plasowała się na dziewiątym miejscu na całym świecie. W tym roku jest na trzydziestym ósmym miejscu. To wcale nie jest zły wynik, prawda? On nie jest aż tak tragiczny jak, jak w Europie, ale też, też, też nie jest wcale najgorszy. I tutaj różnice są jeszcze na przestrzeni poszczególnych krajów. W Chinach Rosja ma trzecią najlepszą reputację na świecie. W Indiach szesnastą reputację na świecie. Także są kraje, gdzie ta reputacja Rosji wcale aż tak bardzo nie, nie została zniszczona przez tą całą sytuację międzynarodową, którą Rosja sama wytworzyła tak naprawdę, atakując Ukrainę. Optyka, jak dobrze wiemy, wygląda zupełnie różnie w różnych krajach świata. W Chinach czy w Indiach to, jak i władze, i media, i przez to również ludność widzi te kwestie, jest zupełnie inna od tego, jak to jest widziane w Europie, w Ameryce czy na przykład w Japonii. Japonia jest tak naprawdę jeszcze, jeszcze większym jastrzębiem niż, niż Stany Zjednoczone, Wielka Brytania czy, czy Europa i tam reputacja Rosji jest absolutnie najgorsza na całym świecie.
Przejdźmy teraz do Ukrainy, bo tutaj mamy zupełnie odwrotny trend. To jest trzydzieste siódme miejsce wśród najbardziej wpływowych krajów świata. Rok temu to było pięćdziesiąte Pierwsze miejsce jest to największy skok w państwa rankingu. Rozumiem, że głównie tutaj rosła rozpoznawalność i też być może trochę reputacja.
Rzeczywiście Ukraina odnotowuje największy przyrost miękkiej siły w tym roku w naszym rankingu, ponad dziesięć na sto możliwych punktów i, i to właśnie plasują na trzydziestym siódmym miejscu w rankingu w ogóle. Dokładnie, najwięcej Ukraina zyskała na rozpoznawalności marki narodowej, teraz jest piętnasta na świecie. W tej kwestii jej wpływ również ogromnie się powiększył, dziewiętnaste miejsce na świecie. Nie ulega wątpliwości, że to, co dzieje się na Ukrainie, ma wpływ na to, co dzieje się wszędzie na świecie, ale również działania ukraińskiego rządu przynoszą znakomite rezultaty, jeśli chodzi o mobilizację sojuszników w obronie Ukrainy. Jeśli chodzi o samą reputację, to ona odrobinę co prawda wzrosła, ale ta różnica tam nie jest aż tak duża, jeśli chodzi o globalne ujęcie. Reputacja Ukrainy wzrosła globalnie minimalnie z siedemdziesiątego na sześćdziesiąte ósme miejsce na świecie, ale na przykład jeżeli weźmiemy pod uwagę Europę, to jest już wyższy skok, czterdzieste czwarte miejsce na świecie, w Ameryce Północnej trzydzieste piąte miejsce na świecie. Także po prostu tutaj również w zależności od tego, czy dany kraj wspiera Ukrainę, czy Rosję w tym konflikcie, to również te percepcje, oceny respondentów będą się różniły. Natomiast Ukraina odnotowuje również duży przyrost, jeśli chodzi o rozmaite atrybuty spośród tych trzydziestu pięciu, o których, o których wcześniej wspomniałem. I to, co ciekawe, są głównie te atrybuty związane z tym, co, co ukraiński rząd komunikuje wokół, wokół tego konfliktu. Czyli na przykład ludzie na całym świecie doceniają to, że Ukraina jest w stanie bardzo szybko przyjmować nowe technologie, które przychodzą do niej z, od zachodnich sojuszników. Tutaj jest wzrost o dwadzieścia sześć pozycji w międzynarodowym rankingu, jeśli chodzi o atrybut lider w technologii i innowacji. Również jeśli chodzi na przykład o tolerancję, tutaj Ukraina odnotowuje ogromny skok ze sto siódmego na czterdzieste czwarte miejsce na świecie. Jak wiemy, Rosja tłumaczy, że jednych, jednym z powodów agresji na, na, na Ukrainę jest, jest próba przywrócenia rosyjskiego porządku i konserwatywnych wartości. Tutaj Ukraina bardzo twardo obstaje przy tolerancji wobec wszystkich mniejszości w ich kraju. I no, takim naturalnym atrybutem, gdzie Ukraina zyskuje, jest uwaga medialna. Czy jest to kraj, o którym czytam w mediach, czy jest to kraj wydarzenia, z którego śledzę. I tutaj Ukraina zajmuje trzecie miejsce na świecie po Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii w tym momencie. Niezależnie od tego, czy, czy, czy respondenci wspierają Ukrainę czy, czy Rosję, a na świecie te zdania są z naszego punktu widzenia niestety podzielone, no to na pewno wszyscy zgadzają się w tym, że ważne jest dla nich to, co tam się dzieje i, i te wydarzenia z Ukrainy bardzo pilnie śledzą.
Jest jasne także, że Ukraina straciła wiele miejsc, na przykład sześćdziesiąt w takim czynniku jak bezpieczeństwo. Spadła o trzydzieści osiem miejsc na sto osiemnaste w kategorii świetne miejsce do odwiedzenia. To jest naturalne. Przyjmijmy, że kończy się wojna. Jak pana zdaniem Ukraina mogłaby utrzymać te wszystkie pozytywy, które pojawiły się w wyniku dobrej reakcji na wojnę, jednocześnie właśnie naprawiając te kwestie negatywne?
Oczywiście te ruchy w rankingach to, to nie jest to, co w tym momencie dla Ukrainy jest ważne. Ukraina teraz skupia się na obronie swojej niepodległości. Natomiast po zakończeniu tej wojny, po pokoju, który, jak wszyscy mamy nadzieję, zakończy się dla Ukrainy zwycięstwem, będzie mogła przekuć tą rozpoznawalność, którą uzyskała, no nie prosząc o to oczywiście, ale uzyskała jednak w czasie tego konfliktu, będzie mogła przekuć ten wpływ na odbudowę kraju. I to jest bardzo istotne. Bardzo szybko jakby te, te, te percepcje dotyczące tego, czy Ukraina jest ciekawym miejscem do odwiedzenia, czy Ukraina jest ciekawym miejscem do inwestowania, mogą się zmienić. W ciągu tego ostatniego roku zobaczyliśmy, że Ukraina po prostu dokonała cudu, jeśli chodzi o mobilizację tego międzynarodowego, międzynarodowego wsparcia. Po prostu daje nam wszystkim lekcję, jak wykorzystać miękką siłę, żeby wesprzeć swoją twardą siłę, siłę militarną w walce z agresorem. Nie mam wątpliwości, że kiedy ta wojna się zakończy, a tak naprawdę już Ukraina podejmuje działania w kierunku przygotowania odbudowy po podpisaniu pokoju, mobilizuje różne kraje europejskie, różne kraje zachodnie do tego, aby przygotowywały już pomoc w odbudowywaniu kraju, do tego, aby umożliwić im inwestycje w regionach, szczególnie tych najbardziej dotkniętych konfliktem. Więc nie mam absolutnie wątpliwości, że Ukraina sobie znakomicie poradzi w tych kolejnych miesiącach i latach po podpisaniu pokoju, aby przekuć tą rozpoznawalność, przekuć ten wpływ i przekuć te, te pozytywne percepcje w możliwość odbudowy kraju, a w dalszej perspektywie po prostu rozwoju gospodarczego i mam nadzieję, że, że wszyscy tego Ukrainie życzymy.
No i miejmy nadzieję, że temu będą towarzyszyć odpowiednie reformy, które pomogą inwestorom, na przykład walka z korupcją, która trochę kuleje, chociaż ostatnio już na Ukrainie trochę bardziej ruszyła niż było to w pierwszych miesiącach wojny, co jest zresztą zrozumiałe, ponieważ były inne, ważniejsze zadania. Konrad Jagodziński, dyrektor do spraw marek narodowych firmy doradczej Brand Finance. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Ja przypominam, że podcast Po prostu Wschód można wesprzeć na zrzutce i Patronite. Zachęcam też do zajrzenia na profile na Facebooku i Instagramie oraz na mój prywatny na Twitterze, a także na Spotify, gdzie można posłuchać muzyki w Radiu Wschód. Do usłyszenia, żegna się Piotr Pogorzelski.